Janusz A. Zajdel. Kolejność umierania. Z tomiku List pożegnalny. Przerwał na chwilę, jakby nie chciał płoszyć ogników nadziei, które zapłonęły we wszystkich skierowanych na niego oczach. Przymknął oczy i powiedział jednym tchem. Nie nastąpi to jednak wcześniej niż za cztery godziny. Zrozumieli wszyscy. Każdy z nich miał przecież na ustach owo niezadane pytanie kiedy i tylko lęk przed prawdą kazał im milczeć. To znaczy, powiedział po chwili Lukas. Nie starczy. Przerwał mu gwałtownie Eber, cofając się pod ścianę komory i kurczowo obejmując zawieszony na piersi zbiornik ciekłego powietrza. Spokojnie, powiedział Dave ostro. Niech każdy sprawdzi, ile ma. Na dwie godziny, powiedział cicho Lehman, unosząc głowę z nad wskaźnika. Prawie na trzy, mruknął Eber. Dwie i pół, powiedział Lukas obojętnie, nie otwierając oczu. Dave przeniósł wzrok na czwartego, lecz Sełga milczał skulony w odległym kącie komory. Sełga, wrzasnął Dave. Mówi się do ciebie. Zgięty kark Sełgi wyprostował się powoli, a przez szkło hełmu błysnęły złowrogie, rozszerzone oczy. Nie dam, wychrypiał nieswoim głosem. Nic was nie obchodzi, ile mam. Dave postąpił dwa kroki w jego stronę, lecz Sełga wyszarpnął pistolet i skierował na dowódcę. A więc bunt, powiedział Dave spokojnym głosem, choć twarz nabiegła mu krwią. Dobrze. Ja mam na trzy godziny i pół godziny. Nie zdążą, westchnął Lehman. Ja umrę pierwszy, potem Lukas, Eber i ty, Dave. Tamta świnia dożyje. Wskazał głową w kąt na Sełgę. Świnia zawsze się wywinie. To się nazywa mieć szczęście. Wiem, że ma co najmniej na cztery. Nieprawda. Sełga zaprotestował ostro, gwałtownie. Nie na całe cztery. Zresztą oni mogą się spóźnić. Dość, uciął Dave. Przypominam, że zapas każdego obliczony jest na stan pasywny organizmu. Wszelki ruch, a nawet emocje psychiczne poważnie skracają nasze życie. Dokończył Lukas cierpko. Myślę jednak, że to nie ma znaczenia. I tak żaden z nas nie doczeka pomocy. Można właściwie zasygnalizować im, że nie muszą się spieszyć. Nie, warknął Sełga, podrywając się na nogi. Nie zrobisz tego. Lukas popatrzył bezmyślnie na wylot skierowanej w jego stronę broni, potem na wykrzywioną dziko twarz Sełgi. Na twoją usilną prośbę, wycedził, nie zrobię tego. Nie musisz mnie jednak straszyć bronią. Ja przecież i tak umrę, a ty przeżyjesz i wrócisz do bazy. Jako morderca nie będziesz tam mile widziany. Sełga opadł na swoje miejsce. Lehman, jakby chcąc się ostatecznie przekonać, ile godzin życia pozostało mu jeszcze, spojrzał na wskaźnik i powiedział głośno.
Właściwie mogę wam od razu oddać moją butlę. Dwie godziny to dla mnie żadna różnica, a wam może starczy, aby przetrzymać. Sełga spojrzał bystro w jego stronę. Lehman położył dłoń na zaworze. Daj! Wysyczał Sełga, wyciągając dłoń. Ty masz dosyć, masz i tak najwięcej. I mnie pomoże, a ja... Dave ujął przegub Lehmana i zdjął jego dłoń z zaworu. Nie trzeba, powiedział. Będziesz oddychał, dopóki ci starczy. Potem dam ci połowę mojego zapasu. Dlaczego? Ryknął Sełga. To jego sprawa. Po co ma zużywać powietrze, skoro i tak umrze? Mnie potrzeba jeszcze tylko pół godziny, rozumiesz? Mam umrzeć na pół godziny przed przybyciem ratunku? Chcesz, abym umarł? Ty, ty morderco! Pozwól mu oddać butlę. Podzielimy się sprawiedliwie, na czterech. No, powiedzcie. Spojrzał w kierunku pozostałych, rozpaczliwie szukając poparcia. Lukas siedział z oczami wbitymi w ziemię. Eber uśmiechnął się szyderczo. Sprawiedliwie mówisz, mruknął, przymykając oczy. Bo tobie tyle wystarczy. Tobie brakuje na pół godziny, by potem żyć. Dla nas jednak te pół godziny oznacza tylko późniejszą śmierć. Piękny przykład przechodzenia ilości w jakość. Nie będzie żadnych takich rzeczy, powiedział Dave ostro. Słyszysz, Lehman? Nic nikomu nie oddasz. Co najwyżej ja oddam tobie połowę mojego zapasu, gdy twój się skończy. To, co każdy z nas ma w butli, nie jest jego prywatną własnością. Powinniśmy podzielić cały zapas na pięć równych części. Bzdura, warknął Sełga z kąta. Wszystko razem nawet dla czterech nie starczy. Mamy zapas na czternaście i pół godziny. Czternaście i pół godziny życia do podziału między pięciu, powiedział melancholijnie Lukas. Po niecałe trzy godziny na łebka. Powiedziałem, że nawet na czterech za mało, by doczekać pomocy, krzyknął Sełga. Wyzdychamy wszyscy, razem albo po kolei. Więc wyzdychamy, zgodził się Lehman. Nie każdemu jest tak wszystko jednak tobie. Sełga poderwał się gwałtownie z podłogi. Trzech mogłoby tym oddychać przez niespełna pięć godzin. Gdyby pozostali dwaj oddali swoje butle natychmiast. Lukas wyprostował się i oparty plecami o stalową przegrodę komory wlepił spojrzenie w miotającego się Sełgę. Chcesz powiedzieć, że dwóch z nas już w tej chwili niepotrzebnie marnuje powietrze? Dwóch to znaczy ja i Lehman, tak? A może wylosujemy tych dwóch? Rzucił Eber, obserwując bacznie twarz Sełgi, który na te słowa zareagował nagłym skurczem dłoni na butli. Tak będzie jeszcze sprawiedliwiej, nie sądzisz? Nie, burknął Sełga. Co mam, to moje. A wiesz, dlaczego masz najwięcej z nas? Ciągnął Eber, podchodząc do Sełgi i odpychając w bok lufę jego pistoletu. Bo kiedy my torowaliśmy dostęp do radiostacji, zużywając nadmiernej ilości powietrza, ty leżałeś sobie na wznak i oddychałeś równiutko, oszczędnie. Z tą twoją przytłuczoną nogą to też zdaje się niezupełna prawda.
Odejdź! Sełga wbił lufę w brzuch Ebera. Dłoń trzęsła mu się lekko. Odsuń się, bo... Zostaw go, Eber, powiedział Dave półgłosem. Kłócąc się, skracamy sobie życie. Usiądźcie spokojnie, wyregulujcie zawory na minimalny wypływ. Pokładli się pod ścianami, od czasu do czasu tylko rzucając bystre spojrzenia na Sełgę, który czuwał w napięciu, nie wypuszczając broń z ręki. Mam tu kilka ampułek dezaktynu, ciągnął Dave, sięgając do kieszeni skafandra. Gdyby udało się porobić zastrzyki, moglibyśmy jakoś wytrzymać te cztery godziny. We śnie zużywa się znacznie mniej powietrza. Obawiam się tylko, że nie potrafimy tego wstrzyknąć. Nie można rozhermetyzować skafandrów, to oznaczałoby śmierć w ciągu kilku minut. Co o tym sądzisz, Lehman? To samo, co ty, mruknął niechętnie zapytany. Przestań szukać nowych nadziei. Sam wiesz, że nic się nie zda. Może śluza, zaczął Eber. Może uda się uszczelnić komorę śluzy i wypełnić ją częścią powietrza z którejś z butli. No, powiedzmy, z każdej po trochu. I tam zrobimy sobie zastrzyki. Nie ma jak wyprzeć atmosfery ze śluzy, przypomniał Dave. Pompy nie działają. Poza tym nie wiem, czy wystarczyłoby powietrza na jej napełnienie. Opadli znów bezsilnie na podłogę, oddychając powoli, jakby z rozmysłem wciągając w płuca każdy haust cennego powietrza. Zresztą, powiedział Eber po chwili, ten bydlak pozarzynałby nas we śnie i zabrał nasze butle. A swoją drogą ciekaw jestem, ile on ma naprawdę. Sełga nie zareagował tym razem, rzucił tylko nienawistne spojrzenie w stronę Ebera i przewrócił się na znak, patrząc w sufit. Pójdę jeszcze raz, powiedział Dave wstając. Dokąd, do radiostacji? Zainteresował się Lukas. Przedstaw im nasze położenie, niech przynajmniej wiedzą. Lufa pistoletu Sełgi powędrowała nieznacznie w stronę Dave'a. Nie, powiedział Dave. Idę na zewnątrz, może jednak... Nie oszukuj się, do magazynu tamtędy nie dotrzesz. Lukas oparł głowę na zgiętym łokciu, twarzą zwrócony ku podłodze. Zostań. Po co masz tracić powietrze w ruchu? Zatroszczył się niespodziewanie Sełga. Siedź, Dave, nie ruszaj się. Spojrzeli na niego ze zdziwieniem. Zostań, powiedział głośniej, gdy Dave znikał w otworze włazu. Dowódca ogarnął wzrokiem mętniejący krajobraz. Niskie chmury przesłaniały słońce. Łagodne obrzeża krateru srebrzyły się żyłkami wilgoci spływającej po zboczach. Odwrócił się i spojrzał na żleb, którym sześć godzin temu zeszła owa nieszczęsna lawina. Wrak Movera sterczał tak samo, jak ujrzeli go, gdy ogłuszeni, przerażeni wybiegli z przedsionka stacji. To był po prostu cud, że nie zdążyli jeszcze dotrzeć do jej wnętrza. Rzeka poszarpanych głazów, która runęła na strop i przerywając go wdarła się do komór składowych, zasypała doszczętnie wszystko. Wybuch w magazynie chemicznym dokonał reszty i tylko komora wejściowa, jakby na urągowisko, pozostała nietknięta.
Mower dostał tylko jednym odłamkiem, ale tak nieszczęśliwie, że zbiorniki ciekłego tlenu pękły natychmiast i zalały wszystko spienionym lodowatym wrzątkiem. Patrząc na to, myśleli tylko o jednym, co z radiostacją. Niezachwiana wiara w to, że wystarczy wezwać pomocy, by ją otrzymać, kazała im własnymi rękami rozgrzebywać pogięte płyty i osłony. Radiostacja dała się uruchomić. Dave przypomniał sobie to wszystko, jakby od tego czasu minęła nieskończoność. Spojrzał na zegarek, potem na wskaźnik powietrza. Odczytał z nich, jak wyrok śmierci, że pozostały jeszcze trzy godziny do przybycia pomocy. Dla niego jednak zostało zaledwie dwie i pół. Pomyślał o innych, którzy mieli przed sobą jeszcze mniej i westchnął. Jakże są spokojni mimo tej nieubłaganej świadomości końca. Cóż, właściwie przeżyli to już nieraz w wyobraźni, nim tu przybyli. Teraz nie pozostawało nic innego, jak czekać i nie myśleć już o niczym. Tylko ten Sełga. Jakże zawodne są jednak metody wszelkich badań psychologicznych. Załamał się, stał się agresywny. Trudno mu się jednak dziwić. Obrona własnego życia to przecież najnormalniejszy odruch psychiki ludzkiej, ogołoconej ze wszystkiego innego. Nie każdy ma predyspozycję na bohatera. Tylko skąd u niego ta nagła troska o mnie? Pomyślał, przypomniawszy sobie ostatnie słowa Sełgi. Spojrzał na pusty horyzont, jakby raz jeszcze chciał się upewnić, czy spodziewana pomoc jakimś cudem nie przybędzie wcześniej. Nagła myśl poraziła go w chwili, gdy obchodził rumowisko osypanej lawiny. Zawrócił szybko w kierunku wejścia do komory. Stanąwszy w drzwiach, wyprostował się i powiedział. Od południa zbliża się jakiś pojazd. Sełga zerwał się pierwszy, za nim Eber. Dave nie usunął się jednak z wąskiego przejścia i uderzywszy Sełgę ramieniem, wyrwał mu pistolet. Lehman nie podniósł nawet głowy, a Lukas spojrzał z niedowierzaniem. Stać, powiedział Dave. Przepraszam was, koledzy, musiałem to zrobić. Potrząsnął pistoletem i odepchnął Sełgę. Eber wrócił na swoje miejsce i usiadł, kiwając głową ze zrozumieniem. Musiałem to zrobić, powtórzył Dave. Jego troskliwość o mnie zmusiła mnie do tego. Wiecie, o co mu chodziło? Dlaczego tak mu zależało na moim zapasie powietrza? Bo obliczył sobie, że gdy was już nie będzie, on zostanie ze mną. Każdy z nas będzie miał powietrze na pół godziny, a pomoc przybędzie za godzinę, rozumiecie? A ty, gadzie, syknął Sełga, drżąc z wściekłości. W ten sposób ty masz teraz pistolet. Nie, powiedział Dave spokojnie, opróżniając magazynek. Zebrał ładunki na dłoń i cisnął w stronę Sełgi, który pełzając na czworakach pozbierał wszystkie i przeliczywszy ukrył w kieszeni. W ten sposób nikt nie będzie strzelał. Dave zatknął pistolet za pas.
On jest silniejszy od ciebie, Dave. Zabije cię rękoma, to szaleniec, powiedział Lukas cicho. Wiem, skinął głową Dave. Dlatego też zamieńmy butle, Lehman. Ty mu się nie dasz. Niech przynajmniej Lehman. Lehman leżał bez ruchu. Dave skoczył w jego kierunku, lecz zderzył się z Sełgą, który także spostrzegł to samo. Butla Lehmana była zakręcona. Wskaźnik dopływu powietrza pokazywał zero. Puść! Krzyknął Sełga, gdy Dave drżącą dłonią próbował odkręcić zawór. Skoro już to sam zrobił. Precz! Warknął Dave. On jeszcze żyje. Zostaw go! Sełga szarpnął dłoń dowódcy. Zostaw go, to jego sprawa. Nie puszczaj powietrza, jemu już nie jest potrzebne. A ja, a my? Eber chwycił go z tyłu za ramiona i rozciągnął na podłodze. Szamotali się przez chwilę. Dave rozkręcił zawór, ale Lehman naprawdę już nie żył. Zaoszczędził dla nas zapas na półtorej godziny, powiedział Dave, wstając i oglądając wskaźnik trzymanej w dłoniach butli. Lukas, weźmiesz dwie trzecie, Eber resztę. Daj spokój, powiedział Lukas. Już się przyzwyczaiłem. Do tej myśli, że ja następny. To wystarczy akurat dla was dwóch dociągnięcie na tych do czterech godzin. Nas jest trzech, przypomniał Sełga. Weźcie to wy, Dave i Eber. Przeżyjecie tego drania, powtórzył Lukas. Nie, powiedział twardo Dave. Zrobicie jak powiedziałem, to rozkaz. W ten sposób będziemy mieli wszyscy jednakowy zapas. Przy oszczędnym oddychaniu mamy pewne szanse. A kto ci powiedział, że oni będą tu za następne trzy godziny? Burknął Sełga, sadowiąc się z dala od innych. Może przylecą za pięć. Sełga patrzył z niepokojem na zegarek. Minęło już dość czasu, by tamci leżący bez ruchu pod ścianami wyczerpali swój zapas. Czy żyli jeszcze? Sełga bał się zbliżyć, by to sprawdzić. Pomoc powinna nadejść lada chwila. Co robić? Jeśli żyją jeszcze jakimś cudem, jeśli choć jeden się uratuje, opowie o wszystkim. O pistolecie i o histerii Sełgi. Pistolet sterczał z zapasa Dave'a. Sełga zmacał w kieszeni ładunki. Wystarczyłoby, ale to na nic. Jak wytłumaczy tamtym? Zaraz. A gdyby tak wetknąć potem pistolet w dłoń Lehmana? On zmarł przez uduszenie. Można by powiedzieć, że dostał szału i strzelał na oślep, gdy on, Sełga, wyszedł na chwilę z komory. Ale to na nic. Gdyby Lehman strzelał, to zabrałby potem pełne jeszcze zbiorniki pomordowanych i sam by przeżył. Nie uwierzą w takie karkołomne wyjaśnienia. Mogą zresztą stwierdzić, w jakiej kolejności umierali. Sełga spojrzał na wskaźnik swojej butli. Miał jeszcze zapas na półtorej godziny. Myśleli, że ma tyle samo, co oni.
Miał półtora godzinną nadwyżkę. Gdyby im oddał wtedy po te pół godziny, teraz umieraliby wszyscy razem, usprawiedliwiał się Sełga przed samym sobą. Jeśli jednak tamci przyjdą za kilka minut i znajdą mnie z taką ilością ciekłego powietrza, podczas gdy reszta ma puste zbiorniki? Wrota włazu zgrzytnęły ostro. Wpadliśmy wlokąc za sobą nosze, utleniacze i hermetyczne pojemniki ratunkowe. Na wprost wejścia, rozpłaszczony na stalowej ścianie, stał Sełga. Rozszerzonymi oczyma patrzył w podłogę, dłonie zaciskając na kranie butli. Przed nim na stalowej płycie wrzało błękitne jeziorko szybko parującego ciekłego powietrza. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty rok.